Cześć, witam na moim kanale i dzisiaj będę dalej omawiać grę Sabotażysta. Zakładam, że znasz zasady gry. Jeżeli jeszcze nie grałeś w tą grę lub chcesz zapoznać się z zasadami, to najpierw zapraszam do mojego filmiku o podstawowych zasadach gry. Link znajdziesz poniżej w opisie. A w tym odcinku opowiem o kilku zasadach, które nie są oczywiste, a które mogą pojawić się podczas gry, oraz o kilku zmianach w regułach, modyfikacjach, które mogą zrobić grę ciekawszą. Zwłaszcza jeśli po zagraniu kilku rozgrywek chciałbyś trochę urozmaicić grę. Zacznę od budowy tuneli. Można się umówić, że budujemy tunel tylko w tym przypadku, jak jest połączenie z kartą startu. Nie możemy dostawać karty, jeżeli poprzez zawalisko straciliśmy połączenie z kartą startu. Tak jak w tej sytuacji. Lub tunel został przerwany ślepym zaułkiem. Chociaż nie ma o tym jednoznacznego tłumaczenia w instrukcji, gdzie jest napisano, że kartę dokładamy do już położonych kart i karta ta musi pasować do kart z każdej strony. Owszem, jest wzmianka, że kopacze będą się starali ułożyć nieprzerwany tunel, ale z tego nie wynika zakaz układania kart do przerwanego tunelu, na przykład przez zawalenie. Wszystko zależy, jak się umówimy. Również na samym początku można zmodyfikować punktację. Przy wygranej kopaczy są dwie opcje. Pierwsza to kopacz, który odkrył skarb, pierwszy wybiera nagrodę i przekazuje je pozostałym. Punktowanie złotem w grze jest niezbyt uczciwe, ponieważ nie wszyscy kopacze dostają tyle samo złota za dotarcie do celu. Osoba, która otwiera skarb, pierwsza wybiera i dostaje najwięcej złota, a reszcie dostaje się już same okruszki. Można zmodyfikować zasady w ten sposób, żeby krasnale, które mają popsute narzędzia, nie dostawali złota. Wtedy krasnale będą bardziej skupieni, żeby się odblokować, a nie tylko na budowaniu tuneli. Taka modyfikacja robi grę ciekawszą, ponieważ przy jednym lub dwóch sabotażystach wybudowaniu tunelu przy siedmiu kartach jest dość prostą sprawą. Może powstać sytuacja, kiedy karta tunelu prowadzi jednocześnie do dwóch kart celu.
W tym przypadku otwieramy obie karty, do których doszliśmy. Jeżeli chcesz jeszcze bardziej zmodyfikować grę, to można zmniejszyć liczbę map w grze do trzech. Wtedy trudno jest sprawdzić, gdzie jest cel, więc nie wiadomo, dokąd prowadzi tunel i czy osoba, która podejrzała kartę, mówi prawdę. Bo przecież zasady zabraniają pokazywania karty celu, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby powiedzieć prawdę lub zblefować. Jeżeli w rozgrywce wylosowałeś rolę sabotażysty, to możesz mieć trudną rozgrywkę. Masz nikłe szanse na wygraną w rozgrywce trzy do cztery osobowej, zwłaszcza jak jesteś jedynym sabotażystą. Nagroda jest zacna, ale prawie niemożliwa do osiągnięcia. Sytuacja się polepsza przy większej ilości uczestników oraz zdecydowanie ciekawiej się gra, gdy zmienia się delikatnie warunki gry, o których już wspomniałam. Że dostają złoto jedynie ci kopacze, którzy nie mają popsutego narzędzia. Wtedy kopacze skupiają się nie tylko na budowaniu tunelu, ale również na naprawie popsutych narzędzi, co spowalnia budowanie tunelu. Druga modyfikacja to ograniczenie, że tunele można budować jedynie jak jest nieprzerwalne, połącznie z kartą startu. Również spowalnia budowanie tuneli i daje większe szanse sabotażystom. W grze również nie jest zakazane blefowanie i gadanie pomiędzy sobą. Będąc sabotażystą, oczywiście masz zadanie blefować tak długo, jak się da, żeby przeszkadzać, ale nie ujawniać swoją rolę. Nie jest to łatwo, ale można to zrobić na kilka sposobów. Udając, że nie masz żadnej pasującej karty, prowadzić tunel z dużą ilością zawiłości. Lub odrzucać karty, udając, że wszystkie masz beznadziejne. Używać karty mapy, sprawdzić kartę celu i prowadzić jak najdalej od karty skarbu. Można również blefować i obwiniać innych graczy w byciu sabotażystami, rzucając na nich karty popsutych narzędzi. Kartę zawaliska najlepiej zagrać, jak już nie będziesz miał innego wyjścia. Jeśli jesteś kopaczem, to masz za zadanie jak najszybciej zbudować tunel do celu oraz jak najwcześniej musisz odkryć, kto jest po twojej stronie i działać wspólnie. Opłaca się jak najszybciej wybudować tunel, dopóki nie zostałeś zablokowany przez popsute narzędzia.
Mając popsute narzędzia, możesz odrzucać karty i budować karty akcji, ale nie możesz budować tuneli. Oczywiście starasz się szybko naprawić narzędzia, żeby móc kontynuować grę dalej. Znając, kto jest w Twojej drużynie, możecie pomagać i naprawiać narzędzie nawzajem. Wspólnie blokować sabotażystę lub kilku sabotażystów oraz dbać o wygraną. Jeżeli wiecie, kto, to, kto jest sabotażystą, to oczywiście trzeba w miarę szybko go zablokować, chociaż nie przeszkodzi to mu w zagraniu kart akcji. Mam nadzieję, że mój filmik zrobi Twoją grę ciekawszą. Jeśli się spodobał filmik, to daj łapkę w górę, zasubskrybuj również mój kanał, żeby wiedzieć o nowych filmikach. Dziękuję i do zobaczenia na moim kanale.